Trzy rzeczy, które musisz wiedzieć, zanim zaczniesz inwestować w Bitcoina. Pierwsza, jest to długoterminowa gra. Każde cztery pięć lat powoduje, że stajesz się coraz bardziej bogaty. Jeżeli masz krótszy horyzont niż pięć dziesięć lat, niestety możesz na tym nie wyjść zbyt dobrze. W poprzednim filmie pokazałem Ci, jak dwanaście tysięcy złotych rocznie pozwoli Ci po dziesięciu latach zbudować dwadzieścia cztery i pół miliona złotych majątku. Żeby to się mogło zadziać, potrzebujesz odpowiednią perspektywę, odpowiedni horyzont czasowy, cierpliwość i silną wolę, żeby głupio nie sprzedać. A rynek, uwierz, przetestuje i ciebie. Zasada numer dwa. Piękny syreni śpiew z kamerów po drugiej stronie Facebooka. Zainwestuj w tego nowego coina, w tą wspaniałą kopalnię. I co? Prześlesz swoje bitcoiny i już ich nigdy więcej nie zobaczysz. Szanowni Państwo, nie ma dróg na skróty. Jakby tak było, to by każdy był zarobiony. A tak to, im większa wewnętrzna chciwość, tym większy podatek od naiwności. Zasada numer trzy. Fizyczna kradzież Twoich bitcoinów, czyli nieodpowiednio zabezpieczone wallety albo zainwestowanie wszystkiego i zostawienie na giełdzie, która znika. I nie daj się okraść. Musisz korzystać z portfeli sprzętowych i wszystko trzymać na swoich walletach. Dodatkowo te wallety muszą być odpowiednio zbackupowane, twoje seedy odpowiednio zapisane, bo jeżeli ktoś dostanie się do twoich seedów, czyli dwudziestu czterech słów, które pozwalają dostać się do twoich bitcoinów, to niestety też mogą ciebie okraść. Te trzy zasady doprowadzą cię do prawdziwego bogactwa. Jeżeli chcesz zostać prawdziwym smart money, obserwuj ten kanał.